To a large degree, it is information furnished by the Data Processing Center which will decide the future course of manned space flight.
Drukarki, drukarki, drukarki.
The mathematics of analysis posed its own peculiar challenge.
Nieintuicyjne, szare i wielkie. Ciągle coś jest z nimi nie tak. Zna to chyba każdy, ale hej, mamy XXI wiek.
Unisphere had to be completed by April 1964.
Drukowanie wcale nie musi tak wyglądać.
High-speed computing.
HP DeskJet Ink Advantage 5645 to urządzenie wielofunkcyjne, które potrafi drukować, skanować i kopiować nasze dokumenty oraz zdjęcia. Jak na nowoczesny sprzęt przystało, można tu zapomnieć o kablu. Urządzenie łączy się z domową siecią Wi-Fi, dzięki czemu możemy drukować i skanować bezprzewodowo. Drukarka bez problemów łączy się zarówno z komputerami, jak i ze smartfonami oraz z tabletami. Na urządzenia mobilne możemy pobrać specjalną aplikację, dzięki której przy drukowaniu można się obejść bez udziału komputera. Aplikacja jest prosta w obsłudze i pozwala nie tylko drukować pliki z pamięci smartfona, ale także skanować dokumenty, czy na przykład podejrzeć poziom napełnienia wkładów z atramentem. Drukarka HP potrafi także wysyłać skany mailem. To naprawdę świetna funkcja dla wszystkich zapominalskich. Jeśli znów zostawiłeś w domu jakieś dokumenty, tym razem nie stanie się nic złego. Ktoś z domowników może je jednym kliknięciem zeskanować, a drukarka wyśle te pliki na Twój adres e-mail. Dzięki temu możesz je odebrać w biegu, chociażby na smartfonie. Genialną opcją jest możliwość drukowania dokumentów i zdjęć po wysłaniu ich na adres e-mail drukarki. Tak jest, drukarce można nadać jej własny adres e-mail, po czym możemy do niej wysyłać pliki, nawet jeśli jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Będąc na wakacjach, możemy przesłać zdjęcia prosto do drukarki rodziców, po czym zostaną one od razu wydrukowane. Urządzenie samo rozpoznaje, czy otrzymało zdjęcie czy dokument i drukuje je na odpowiednim typie papieru. Urządzenie HP ma nawet odpowiedź na sytuację, kiedy utracisz dostęp do internetu. Wtedy także możesz drukować bez kabli. Drukarka sama tworzy własną sieć Wireless Direct, do której możesz podłączyć komputer, smartfon i każde inne urządzenie. Drukarka HP ma tylko jeden przycisk, a jest nim włącznik. Całą resztę obsługuje się gestami i dotykiem na wyświetlaczu LCD. Jest to wygodny i bardzo intuicyjny sposób obsługi. Na ekranie możemy zmieniać wszystkie ustawienia drukarki, w tym przede wszystkim jakość wydruków i format papieru. Przy drukowaniu dokumentów najbardziej zaskoczyła mnie możliwość dwustronnego druku. Muszę przyznać, że do tej pory drukowanie po obu stronach kartki było czarną magią. Nie zliczę, ile razy udało mi się zadrukować jedną stronę dwa razy albo zrobić wydruk po drugiej stronie do góry nogami. Tymczasem HP DeskJet Ink Advantage 5645 ma bardzo prosty system dwustronnego drukowania.
Drukarka najpierw drukuje po jednej stronie kartki, następnie kartka cofa się z powrotem do drukarki i wyjeżdża znów, tym razem zadrukowana po drugiej stronie. Taki system sprawdza się naprawdę dobrze. Jakość wydruków stoi na bardzo dobrym poziomie, nawet przy jakości roboczej. Począwszy od jakości normalnej, druk jest już bardzo ostry i wyraźny. Tekst wygląda praktycznie jak z drukarki laserowej. Drukarka pozwala także na drukowanie zdjęć. Możemy je wydrukować z komputera, ze smartfona albo prosto z karty pamięci aparatu. W tym ostatnim przypadku na ekranie drukarki widzimy podgląd miniaturek. Zdjęcia możemy przycinać, obracać, rozjaśniać i nakładać na nie różne efekty. Zdjęcia są drukowane bez żadnych obramowań. Wydruki na papierze fotograficznym prezentują się naprawdę ładnie. Urządzenie HP to sprzęt wielofunkcyjny, a więc poza drukowaniem mamy tu możliwość skanowania i kopiowania dokumentów. Możemy wybrać, czy chcemy skan do pliku PDF, czy do formatu obrazkowego, takiego jak JPG czy na przykład PNG. Rozdzielczość optyczna skanera to 1200 dpi. Z kolei przy kopiowaniu HP wprowadziło naprawdę świetną funkcję podwójnego drukowania. Dokumenty zadrukowane jednostronnie możemy skopiować do formatu zadrukowanego po obu stronach. Dzięki temu skopiowany dokument może być dwa razy mniejszy i dwa razy lżejszy od oryginału. Jeśli chodzi o samą obsługę drukarki, nie można mieć żadnych zastrzeżeń. Wkłady z atramentem wymienia się szybko, a na papier przeznaczono dwie tacki. Jedną do formatu A4, a drugą do zdjęć 10x15. Co ważne, oba formaty mogą być załadowane jednocześnie, więc jeżeli będziesz chciał wydrukować zdjęcie, nie musisz zmieniać papieru. Podsumowując, HP DeskJet Ink Advantage 5645 to szybka i ładna drukarka, która bardzo dobrze spełnia swoje zadanie. Obsługa poprzez dotykowy ekran jest wygodna i intuicyjna, a wisienką na torcie jest tutaj łączność bezprzewodowa. Jeśli szukasz dobrej drukarki na miarę XXI wieku, to właśnie ją znalazłeś.